Analiza indeksów. Witam Państwa w przeddzień wygasania wrześniowej linii instrumentów pochodnych. Wspominam o tym, bowiem ten czynnik w dużym stopniu determinuje dzisiaj przebieg handlu na rynku w Warszawie. Mamy do czynienia z ruchem bocznym, niewielkim zakresem wahań cenowych, w związku z tym trudno mówić o zmianie czy też jakichś zmianach w wizerunku technicznym wykresu. Właśnie ta sytuacja techniczna WIG20 na razie jest dość przejrzysta. Jak już podkreślałem wczoraj, wiemy o tym z poprzednich moich komentarzy, punkt zwrotny wypadł w ważnym, nieprzypadkowym obszarze oporu 2552,57, ale nie możemy mówić o negacji całego impulsu popytowego, bowiem impet ruch spadkowy wytracił swój impet tutaj ponad istotnym wsparciem Fibonacciego 2455, 2460. W moim odczuciu dopiero zanegowanie dwóch zniesień 38,2, 68,5 wskazywałoby, że podaż rzeczywiście zamierza doprowadzić do negacji całej tej silnej inicjatywy byków. Na kontraktach wygląda to oczywiście podobnie, z tym, że w ujęciu intradayowym widzimy, z jakim charakterem handlu mamy w tej chwili do czynienia. Widać to bardzo dokładnie. Konsolidacja tutaj w tym obszarze 2510, 2515. Akurat tak się ciekawie złożyło, że tutaj w tym węźle podażowym Fibonacciego są w tej chwili dość sporadycznie jednak zawierane transakcje. Nie dochodzi do wzrostu presji podażowej. Popyt nie próbuje doprowadzić do przełamania tej strefy i od wczoraj męczymy się w niewielkim korytarzu cenowym. Tak jak sugerowałem w poprzednich opracowaniach, dla mnie dość symptomatycznym, zarazem negatywnym w ujęciu intradayowym sygnałem byłoby przełamanie tej niebieskiej linii kanału trendowego. Tutaj widać, że przebiega także linia ML poprowadzona w oparciu o pokazywane w tej chwili punkty zaczepienia. Nieco wyżej przebiega warning line, no i historycznie potwierdzona strefa wsparcia Fibonacciego 65-69. Zanegowanie takiego wsparcia to zapowiedź ukształtowania się na wykresie formacji A, B, C, D układu symetrycznego, a przypominam o tym dlatego, z doświadczenia wiemy, że w przypadku na przykład zanegowania tak wiarygodnego układu prowzrostowego układu symetrycznego moglibyśmy rzeczywiście mówić o relatywnie silnym sygnale technicznym. Na razie wariantem bazowym pozostaje kontynuacja ruchu wzrostowego z możliwością przetestowania powrotu kontraktów do pułapu 2539, gdzie wypada również zniesienie 113% pokazywanego w tej chwili impulsu podażowego. Jest to zatem nadal bardzo wiarygodna zapora podażowa. Tutaj także przebiega zielona median line, a także linia czerwona.
Indeks DAX dzisiaj silniejszy, relatywnie silniejszy względem indeksu WIG20. Widać po obronie strefy 9610, 9620 następuje powrót do zniesienia 78,6. Gdyby udało się przełamać czarną median line wraz ze wspomnianym zniesieniem, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością szybkiego przetestowania zniesienia 88,6, czyli poziomu 9920. Indeks S&P w dwóch odsłonach. Wczorajsze wydarzenia związane z informacjami przekazanymi przez Fed jakoś nie wpłynęły zasadniczo na krótkoterminowy wizerunek techniczny wykresu. Nie doszło bowiem do zanegowania znanego nam już korytarza 2002-2015, ale z drugiej strony notowania indeksu utrzymały się ponad ważną strefą wsparcia 1970-73. Tutaj przebiega również median line. Według mnie to jest nadal istotna tak zwana pierwsza lokalna zapora popytowa Fibonacciego. Zobaczmy, przypomnijmy sobie tak naprawdę S&P w ujęciu tygodniowym. Warto podkreślić, że w tej chwili wydarzenia rozgrywają się tutaj w rejonie 1968-95, a więc ważnej, jak widać na wykresie, od kilku tygodni, przez kilka tygodni respektowanej strefy oporu Fibonacciego. Teraz można przyjąć w zasadzie, zgodzić się z opinią, że ta strefa działa jako zapora popytowa. Gdyby doszło do naruszenia, krótkotrwałego naruszenia tej strefy i następnie znaleźlibyśmy się poniżej 1970-73 bądź kolejnej strefy 45-48, no to byłby to z pewnością negatywny sygnał zapowiadający możliwość wykrystalizowania się głębszego ruchu korekcyjnego za oceanem. Na razie ewidentnie przewagę tutaj pod względem technicznym i z punktu widzenia ujęcia krótkoterminowego, jak i średnioterminowego zachowuje obóz byków. Dziękuję bardzo.